Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie, ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, znowu pobawimy się w mega, mega fajną zabawę, w której będziecie musieli rozpoznać brawlera właśnie po emoji. Tak więc, moi drodzy, za każdego odgadniętego poprawnie brawlera otrzymujecie jeden punkt, no i po prostu później sumujecie te punkty i napiszcie pod koniec odcinka, ile tych punktów udało wam się zdobyć. Poprzedni odcinek naprawdę, ale to bardzo wam się spodobał, tak więc dlatego wypuszczam taki kolejny. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne odcinki, możecie pisać w komentarzu, a my już lecimy do samego odgadywania. Tak więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się oczywiście taki odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście wbijcie na inne filmy, które będziecie mieli tutaj. No i oczywiście, moi drodzy, pod sam koniec filmu, no i oczywiście jeszcze e, zobaczcie sobie sami na kanał. No i dzięki jeszcze raz za oglądanie, no i cześć.